Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku Gry Miesiąca. Teraz po raz kolejny Was zaskoczę, bo znowu moją grą miesiąca jest malutka gierka Trails of Tucana od norweskiego autora, między innymi autora Ucieczki, między innymi autora Winnicy. Jest to kolejna gra Roll and Write, a raczej Flip and Write, gdzie będziemy odsłaniali kolejne karty terenów i rysowali po prostu połączenia na swojej planszetce. Wszystko już powtarzane wiele, wiele razy, ale ta gra zdaje się jest moją ulubioną obok, obok Welcome to, grą, gdzie coś rysujemy sobie na planszy i zdobywamy za to punkty. Tutaj faktycznie spieszymy się, mamy ograniczoną liczbę tur do rozegrania i musimy zbierać różnego rodzaju zwierzaki, musimy łączyć konkretne miasta ze sobą i jeszcze po kolei zaznaczyć te zwierzaki, więc jest tutaj duża presja związana z tym właśnie. Czy zdążę zaznaczyć, a może kolejny zwierzak do kompletu da mi darmową drogę i tak wszystko tutaj pięknie się ze sobą kombi, mimo że gra jest naprawdę bardzo prosta. Zagrałem wracając z targów Essen, między innymi w samolocie i bawiłem się kapitalnie. Żałuję, że nie kupiłem swojej kopii, ale może jeszcze gdzieś tam będzie okazja, żeby, żeby z drugiej ręki albo w jakimś sklepie dorwać, bo, bo mówię, nie ma polskiej wersji językowej, przynajmniej na, na chwilę obecną. Ja liczę, że gdzieś tam pojawi się dostępność, bo Trails of Tucana bardzo fajna gra.
Cześć, tu Michel Lewiatan Sorbet z kanału Wojennik T V, a wy oglądacie kolejne podsumowanie miesiąca na kanale Granie w Chmurach. Mam wrażenie, że ostatni film nagrywałem dosłownie chwilę temu, a tu kolejny miesiąc za nami i w związku z tym podsumowanie października. To podsumowanie może wydać Wam się znajome, dlatego że dzisiaj opowiem o grze, która wypisz wymaluj przypomina coś, o czym już Wam swego czasu opowiadałem. W sierpniu mówiłem, że moją grą miesiąca zostało Hexplored: The Valley of the Dead King. Drugie wydanie, bo ta gra doczekała się wznowienia. A grą października zostaje Hexplored: The Forests of Adrimon. The Forests of Adrimon to druga odsłona systemu Hexplored, wydana podobnie jak pierwsza dzięki udanej kampanii na portalu crowdfundingowym Kickstarter. W ramach tej kampanii udało się zarówno zebrać pieniądze na wydanie drugiej edycji The Valley of the Dead King, jak i właśnie The Forests of Adrimon. Ta gra ukazała się nakładem wydawnictwa Mariucci J Designs, a za samym projektem stoją Jonathan Mariucci, Katki Mundri oraz Nathan Loss.
Gra, podobnie jak Hexplored The Valley of the Dead King, jest grą fantasy, jest grą przygodową, kooperacyjną, w trakcie której naszym zadaniem będzie po pierwsze stworzyć, a później prowadzić naszą własną postać, naszego własnego bohatera, rozwijając jego umiejętności, podnosząc jego parametry, tak aby na końcu stawić czoła tytułowej Adrimon. W The Valley of the Dead King naszym celem było uśmiercenie, o ile można w ogóle w tym przypadku tak powiedzieć, martwego króla, unicestwienie martwego króla. W The Forests of Adrimon naszym adwersarzem będzie potężna czarownica Adrimon, która swoją mocą opanowała cały duży las, wcześniej tętniącym życiem, a obecnie wypełniony podporządkowanymi jej stworzeniami kreaturami. Miasta, po których gracze podróżowali w The Valley of the Dead King, były często tą dobrą przystanią, do której wędrowaliśmy, żeby się leczyć, żeby podnosić nasze parametry. A w The Forests of Adrimon będzie inaczej. Tu mimo wszystko miasta w dalszym ciągu będą mogły nam pomagać, bo tam znajdziemy sporo ciekawego ekwipunku, tam również znajdziemy sporo ulepszeń, ale czyhać tam będą na nas śmiertelne niebezpieczeństwa. The Forests of Adrimon jest w związku z tym grą chodzącą na takiej samej mechanice jak The Valley of the Dead King, ale mimo wszystko dosyć inną. A więc na szczęście wydawca, autorzy umieścili w niej, zaszyli w niej sporo niuansów, sporo mechanizmów, które różnicują oba te tytuły. I powiem szczerze, kiedy siadałem do The Forests of Adrimon, miałem trochę obaw. Obaw polegających na tym, że spodziewałem się, że może być tak, że druga odsłona tego systemu będzie wypisz, wymaluj działać tak samo jak pierwsza. I mechanicznie w dużej mierze tak jest, ale przygody, jakie przeżywamy, ale te niuanse, drobne detale, które powodują, że mamy mimo wszystko do czynienia z innym podejściem do rozgrywki, sprawiają, że The Forests of Adrimon jest pełnowartościowym produktem, a nie tylko klonem The Valley of the Dead King. Grałem w tą grę bardzo dużo w październiku i porównując do innych tytułów, nad którymi siedziałem, i jednocześnie porównując przyjemność, jaką dawała mi rozgrywka do innych tytułów, to właśnie The Forests of Adrimon od Mariucci J Designs zostaje moją grą miesiąca. Za jakiś czas pokażę Wam zresztą tą grę na naszym kanale. Póki co mamy sporo innych materiałów na temat samego The Valley of the Dead King, zarówno pierwszego, jak i drugiego wydania, ale niebawem również Lasy Adrimon. System interesujący, system perspektywiczny, bo niedawno zakończyła się na Kickstarterze kampania mająca na celu zebranie pieniędzy na wydanie trzeciej części The Sands of Sharax, czyli ten system żyje, ten system ewoluuje i wydaje mi się, że ewoluuje w bardzo dobrą stronę. To tyle ode mnie, jeśli chodzi o podsumowanie października. Raz jeszcze pozdrawiam wszystkich oglądających kanał Granie w Chmurach. Życzę Wam fantastycznego listopada i do zobaczenia następnym razem.
Cześć, z tej strony Karolina i Rolo też się wepchnął, więc e, tak, chcielibyśmy Wam opowiedzieć o grze, która e, gościła na naszym stole najczęściej e, w miesiącu październiku.
Oraz Krzysiek. Tak, to chyba nasze odkrycie na, tego miesiąca nawet.
Tak, niedawno dostałam newsletter od y, wydawnictwa Rebel, gdzie właśnie była Nagaraja. I powiedziałam do Krzyśka, jak mi się zapytał, a robię znowu między planszówek, chcesz coś? No chcę. Przyszła, zagrałam po raz pierwszy z naszym e, kolegą i byłam bardzo zadowolona, że tak powiem, z rozgrywki. Wieczorem przedstawiłam zasady Krzyśkowi i zagraliśmy raz jeszcze i totalnie się wkręciliśmy.
I wow, <laughs> jakie to jest dobre. Mnie urzekły te super śmieszne kostki, które są w formie patyczka i mają tylko cztery ścianki.
Ja oczywiście zobaczyłam autora, czyli mojego Bruna kochanego, którego uwielbiam i czczę po prostu.
Aha.
No i no, nie mogło być inaczej, no musiałam się spodobać, no przecież nie było innej opcji. Jest to gra dwuosobowa, co jest mega świetnym rozwiązaniem dla osób takich jak my, które wieczorami muszą w jakiś sposób spędzić czas i fajnie było, jakby ta gra rzeczywiście dobrze działała w dwie osoby, a tu dostajemy typową właśnie dwuosobówkę, gdzie będziemy zagrywać karty po to, aby dobrać konkretną liczbę i rodzaj kostki, jak również będziemy ich zagrywać po to, żeby coś poprzesuwać, coś poprzemieszczać na swojej planszy, na planszy przeciwnika, żeby podglądać nasze artefakty, ułożenie właściwie.
Mhm.
Każdy z graczy będzie otrzymywał planszę, na której właśnie będziemy układać kafelki, no, nazwijmy to labiryntem, będziemy się tym labiryntem tak jakby e, przemieszczać i odkrywać kolejne skarby. Nie możemy być jednak zbyt chciwi, bo te najbardziej punktowane skarby e, są przeklęte i odkrywając trzeci z nich z automatu po prostu przegrywamy.
Tak. A naszym celem jest uzyskanie dwudziestu pięciu punktów.
Może nie celem, bo gra może się po prostu skończyć na jedną z trzech sposobów. Z trzech sposobów.
Tak, albo zbierając dwadzieścia pięć punktów, albo w momencie, kiedy plansza się zapełni, albo w momencie, kiedy ktoś odkryje trzeci przeklęty skarb.
Gra jest wykonana bardzo dobrze i muszę przyznać, że za tą cenę ja nawet nie pamiętam, ile za nią zapłaciliśmy, ale osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt z tego co pamiętam, to muszę przyznać, że jest naprawdę super.
Niecałe sto złotych. Jakoś tak. Mhm. I w ogóle in-, Mistrzostwo Świata, każdy element, znaczy każdy rodzaj elementów ma swoje własne miejsce, swoją własną kieszonkę, prawda?
Insert jest po prostu wow.
Wszystkie kostki mieszczą się idealnie, równiutko, nic w środku nie lata, nic nie brzęczy. Mistrzostwo, mistrzostwo, no po prostu insert jest genialny.
Gra jest bardzo łatwa, więc możemy ją sprawić jako prezent, bo wiecie, no Mikołajki, święta i te sprawy.
Mhm.
Myślę, że bardzo fajnie się sprawdzi właśnie dla pary, która wieczorami jest przykuta do foteli i no, nie bardzo ma jak wyjść.
Instru-, Instrukcja jest króciutka i jest w kilku językach, także jeżeli ktoś tam ma jakiegoś kumpla, e, czy koleżankę, z zagranicy, to myślę, że nie będzie żadnego problemu, aby taką grę wytłumaczyć.
Jest to silny pretendent do bycia jedną z moich ulubionych gier dla dwóch osób.
Mhm.
Naprawdę. Czeka nas jeszcze kilka rozgrywek, rzeczywiście, przed recenzją.
Ale stanowczo to jest nasza gra miesiąca.
Stanowczo. Polecam.
Naszą grą października ponownie jest gra, która dopiero do nas dotarła niedawno. Jest to nowość na rynku, jest to gra, która wychodzi w Polsce w listopadzie od portalu i jest to Paladyni Zachodniego Królestwa. Są to Paladyni. Um, gra kolejna z serii um, po architektach i jest to zupełnie inne podejście do uh, worker placementu. W poprzednich grach było trochę więcej interakcji, w architektach mogliśmy sobie podbierać e, tych ludzi, zabierać ich do więzienia, e, wtrącać ich do niewoli e, i wymagać od innych graczy pieniędzy. Mogliśmy podbierać e, sobie pola na planszy, które chcemy użyć. Natomiast w Paladynach tak naprawdę e, jest to gra z takim bardzo e, dużym smaczkiem gry solo, ponieważ każdy ma swoją planszę, każdy robi swoje akcje. Jedyne jakieś tam e, niuanse, które się dzieją pomiędzy graczami, to polegają tylko na tym, że podbieramy sobie jakieś karty, które może ktoś inny chciałby akurat um, kupić, ale to nie jest jakby wielki problem. Zatem w, w Paladynach gramy raczej solo i jest to świetna dwuosobówka. Nie wyobrażam sobie grać Paladynów więcej graczy, ponieważ zajmuje super dużo miejsca na stole. Jeżeli szukacie gry dla większej liczby graczy, która ma więcej trochę interakcji, są to zdecydowanie architekci. Natomiast jeżeli szukacie gry dla dwóch osób, w której no, nie, nie wbijacie sobie noża w plecy, raczej pracujecie jakby nad swoim takim silniczkiem jakimś, pracujecie nad tym, co chcecie zrobić, macie swoje cele, to Paladyni Zachodniego Królestwa na pewno przypadną Wam do gustu. Um, są pięknie wykonani, w tych grach nie ma żadnego zastrzeżenia co do komponentów, co do jakości. Uh, grafiki są, jak widzicie, cały czas um, takie same jak w całej serii, jak to seria ma do siebie. E, no i nie ma tak naprawdę, nie mam żadnych zastrzeżeń co do tej gry, oprócz właśnie tego, że interakcji jest bardzo mało. Jeżeli to Wam przeszkadza, mnie to akurat nie przeszkadza, ale jeżeli to jest coś, co, czego szukacie w grach, to stawiałem raczej na architektów. A dla nas w tym miesiącu jednak Paladyni Zachodniego Królestwa byli strzałem w dziesiątkę.
Cześć wszystkim i znowu nagrywam trochę w biegu, przy pakowaniu, ale dobra. Gra miesiąca, października, października. Niewiele grałem, raczej w same gry, które już znam i dlatego moją grą miesiąca zostaje Res Arcana. Już raz miałem ją jako grę miesiąca i mówiłem, że chciałbym w nią pograć więcej, bo mnie intryguje, e, więc ja już teraz jestem pewien, to jest jedna z moich obecnie ulubionych gier obok Race'a, Cywilizacji poprzez wieki, Scythe. E, tutaj mieliśmy tylko jedną partię w tym miesiącu, ale była bardzo zacięta, walczyliśmy do samego końca, co niestety w tej grze aż tak często się nie zdarza, ale było bardzo wyrównane i No i było takie ciągła zmiana lidera, kto wygra, było takie przeciąganie liny, naprawdę bardzo emocjonująca gra, po której jak Agnieszka wygrała w momencie, po prostu odpaliła sprawdzenie wygranej wcześniej niż na koniec rundy, kiedy może ja bym wygrał, ona udało jej się to odpalić wcześniej. No miałem po prostu ochotę ze złości rzucić kartami, było tyle emocji w tej grze, w tej partii. Naprawdę bardzo dobra gra, której dajcie szansę, trzeba się w nią wgryźć, ale to jest niesamowite, ile można z ośmiu kart wycisnąć w każdej partii. Nie mogę doczekać się dodatku Res Arcana, moja gra miesiąca.